Hej, witam Was w naszym niedzielnym wspólnym szykowaniu się, wspólnym malowaniu. Ja dzisiaj przychodzę do Was z typowo letnią, wiosenną propozycją. Jest to bardzo rozświetlony makijaż, makijaż dzienny, w którym każda z Was będzie wyglądała przepięknie, promiennie, zdrowo. Nie mam tutaj matu poza bronzerem, tylko bronzer jest matowy. Wszystko inne jest błyszczące. Zobaczcie na filmie, użyłam też rozświetlającego pudru, podkładu. O, przepraszam, korektor nie był rozświetlający, ale nałożyłam go tak mało, że w ogóle go nie widać. Podkład i cała baza wygląda jak druga skóra, także mam nadzieję, że Wam się to spodoba. A oko dzisiaj zrobiłam jednym cieniem i bronzerem, także mam nadzieję, że coś takiego innego Wam się spodoba. Równie dobrze możecie ten cień błyszczący zastąpić rozświetlaczem, czyli może być to równie dobrze Wasz wyjazdowy makijaż, gdzie nie zabieracie żadnej palety, ale jednak oko chcecie zrobić. Możecie użyć w tym celu właśnie rozświetlacza i bronzera. Mam nadzieję, że będziecie zadowolone z takiej propozycji, bo moim zdaniem ten makijaż pięknie podkreśla urodę i każda z Was będzie wyglądała i czuła się w nim świetnie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania.
I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Bardzo, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taka troszkę inna propozycja, ale bardzo, bardzo delikatna Wam się spodoba. Ja osobiście uwielbiam tak rozświetlony makijaż. Czuję się w takim makijażu idealnie. Skóra wygląda na zdrową, nawilżoną. Nie jest to taka maska, taka wiecie, płaska, przypudrowana. Chociaż pudru użyłam, to jednak był to puder Nude Lux Golden Rose, no i on równie dobrze dla bladziochów mógłby być rozświetlaczem. Daje przepiękną, przepiękną taflę. Jest piękny. Spójrzcie sobie z bliska na moją cerę. Ja uwielbiam coś takiego. A mam nadzieję, że taka propozycja Wam się sprawdzi. Oczywiście, jeżeli chcecie, to możecie bardziej zmatowić cerę lub użyć innego podkładu. Ja celowo dzisiaj postawiłam na wszystko, co jest rozświetlające. Jedyne, co dzisiaj miałam, to bronzer matowy całkowicie, ale to dlatego, że chciałam nim wykonturować powiekę. Mam nadzieję, że Wy widzicie, jak pięknie wygląda taki delikatny makijaż bronzerem i jednym cieniem. Ja osobiście uwielbiam. To jest tak podkreślający urodę makijaż. Myślę, że każda z Was wyglądałaby w nim pięknie. Dawajcie mi koniecznie znać, jeżeli lubicie takie propozycje, a jeżeli wolicie coś mocnego, to dawajcie mi koniecznie znać, z jakim kolorem. Chętnie sprostam Waszym oczekiwaniom. Ja tymczasem z Wami się żegnam i życzę Wam cudownej niedzieli. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki. Pa!